Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, jak trafnie zauważyliście, no sfora maluszków na naszej macie. I Wam powiem, że ich w ogóle tu miało nie być, bo poprosiłam Radzia, aby za trzy dyszki kupił mi grubą rybkę, którą bym dołożyła sobie do miksiku. Miała być to wielka pensja bankiera, a on zobaczcie, co on mi przyniósł. Faktycznie za trzy dyszki tutaj zdrapek jest, ale zrobił mi takiego psikusa, że zamiast jednej grubej ryby przyniósł mi trzynaście sztuk małych zdrapek. No zobaczymy, jak to się potoczy. Także kochani, troszkę drapania przed nami, niby zdrapki krótkie, no ale mamy tutaj dwie krzyżówki, dwie linie. Także od razu z kopytka zaczynamy i zobaczymy, czy dobrze na tych maluchach wyjdziemy. Radzio mówił, że wziął trzynaście sztuk, a że to jego magiczna liczba, no to Michu, mam nadzieję, że wszystkie będą wygrane. I kochani, ruszymy sobie z krzyżóweczkami, potem oporządzimy wszystkie dwójki po kolei, a na koniec wejdziemy sobie w szczęśliwe linie. A pierwsza z krzyżóweczek, numerek pięćdziesiąty dziewiąty. I trzymajcie mocno kciuki. No dobra, kochani, to jedziemy, trzymajcie mocno kciuki. Zmieścimy się? No pewnie, że się zmieścimy. No to zaczynajmy. A pierwsze literki Z i W. Z i W i widzę w zwiastunie tutaj ładna parka. Tutaj Z, tutaj Z. No i już nic więcej. No to kolejne. J i S. No Esek to tutaj troszkę będzie. Ale J też jest. No w sejfie jeszcze S K nam wpadnie. T i N. Dobra, N-ki już widzę. Mamy T, jest i N K, tutaj kolejna, tutaj kolejne T, a tutaj kolejne N. I jeszcze tutaj T. O, i jeszcze tu. No dobra, kolejne. I i U. O, zaczynają się samogłoski, bardzo dobrze. No, znowu mi drapak nie domaga. Radzio, wiesz co robić. A faktycznie jedna osóbka mi się pytała właśnie o ostrzenie drapaku i wiecie co, na jednym z kolejnych filmów puszczę Wam, na czym polega nasze ostrzenie drapaku. Albo może nawet po tej zdrapce Wam pokażę, ale to najpierw dokończymy zdrapkę. Tu jeszcze będzie U.
Kolejne dwie literki M i C. C widziałam o tutaj, ale M-ki też mi gdzieś mignęły. Jedną mamy. No dobra, może była tylko ta jedna. No to jedziemy dalej. F i O. Dobra, to jedziemy. O, F-ki o dziwo też mamy. Ale samogłosek więcej. O, tutaj jeszcze w sejfie F-ka. I we Feliksie. No dobra, chyba wszystko. V i P. No niepotrzebna ta V-ka. No ale P się przyda w punkcie. No dobra, kolejne dwie. D i B. B już mamy w barze. D mamy za to w dolarze. Tutaj w etiudzie. W bazie kolejne B. A my zobaczcie, dwie literki zostały, my nie mamy żadnego słówka. No ale teraz pewnie będziemy mieli, bo ostatnie literki to E i X. No dobra, ale dzięki E utworzył nam się safe. No ten X tutaj trochę mi pokrzyżował plany. A tutaj mamy A. No dobra, widocznie kończymy z tym jednym słówkiem tylko. No, krzyżóweczkę mamy pustą. Jest U, jest T i pierwsza krzyżówka leci do śmieci. A teraz Wam pokażę to ostrzenie drapaka. I teraz tak, kochani, mamy jeszcze taką osełkę specjalną. No Radzio akurat mają w garażu. Ona jest takiej, ona jest o takiej strukturze bardzo drobniutkiej, nie jak zwykła osełka. Znaczy z jednej strony jest taka zwykła osełka, a z drugiej strony jest taka bardzo delikatna. I Radzio bierze, no ja akurat mam tutaj pilniczek, to Wam tylko tak pokażę. I Radzio bierze drapak i on tak nim przejeżdża, ale tak idealnie, tak dokładnie. Nie w tą stronę, tylko tak, trochę z tej strony, trochę z tej. I Wam powiem, że jak on naostrzy drapaki, to aż rwą zdrapki, ale nie zdzierają na druku. Także taki malutki pokaz. No akurat osełeczki nie mam, a gdybyście byli ciekawi, co to za osełka, to Wam wtedy napiszę firmę w komentarzu. W razie co to pytajcie, a my, kochani, przechodzimy do następnej krzyżówki. Mam nadzieję, że sobie teraz drapaka trochę nie porysowałam. Zdrapka z numerkiem sześćdziesiątym trzecim i, kochani, teraz za nią trzymajcie mocno kciuki. No bo pierwsza jej siostra była pusta. B i L. Dobra, jest L-ka. W Jakubie mamy B, tutaj L-eczka i jeszcze jedna. No i to by było na tyle. No to od razu jedziemy po następne. N i H. Dobra, jest neon, jest omen, Keno, tutaj N, jest i H. No i to chyba wszystkie. Dobra, następne D i G. Dobra, tutaj od gada zaczniemy. Od razu tutaj G się sypią.
Do Ady jeszcze D sobie wymarzymy. O, zobaczcie, w neonie jeszcze jedna N K była. Ale za to D i G już nie mamy. Dobra, no to kolejne C i R. R-ki to ja tutaj widziałam. O, C też jest. Tutaj R K, tutaj kolejne. I jeszcze jedna. O, C się powtórzyło. No dobra. Z i O albo O Z. Dobra, najpierw nam wpada w oko O. Tutaj kolejne z literek. No Z tu gdzieś jeszcze jedna była. O, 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 o. M i J. J w Jakubie. M w Amorku. O w Omenie. I w emisji ostatnia. I i E. O, teraz się zaczyna. No by mogli to A dać, nie? O, mamy neon. Pierwsze słówko. O, mamy omen. Drugie słówko. O, dobrze się zaczyna. No wszystkie. Jeszcze cztery literki przed nami. F i T. Dobra, T to mamy chyba tylko tą jedną. A F K w odróżnieniu do poprzedniej krzyżówki. No F nam tutaj nie dała. No nie ma ani jednej. Dobra, ostatnie dwie literki. U i P. Dobra, do gipsu wpadnie P. Tutaj mamy U. Do Jakuba. Tutaj U. I tutaj P. To A nas tak zablokowało. No, krzyżówkę mamy pustą. Zabrakło nam jednego słówka do chociażby zwrotu. Kontrolne różne, no nie dzisiaj. No to jedziemy teraz z maluchami. Szybkich pięćdziesiątek mamy trzy, a więc zostawimy je na koniec. No to teraz jedziemy z pensyjkami. Numerek sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dwa. I kochani, trzymajcie mocno kciuki, no sobie troszeczkę powiększymy. Szukamy dwa razy napisu pensja. A oprócz niego poszukamy sobie jeszcze i będziemy liczyć, że te liczby nam wpadną. trzydzieści pięć i osiemnaście. A zaczynamy od trójeczki i mamy osiemnastkę. No jest wygrana, no już mamy jakąś wygraną. trzydzieści dwa, tutaj pensyjka, trzydzieści jeden i dziewiętnaście, a pod osiemnastką magiczne dwa złote, a kontrolne, no jedną mamy eskę, o, a tu są jeszcze dwie. Także kontrolne S i dwa złote z pensji wyciągnęliśmy. Jakby nie patrzeć, pensja prowadzi. No to teraz druga z pensyjek.
Reguły się nie zmieniają, a szukamy siódemki i trzydzieści pięć. No tam też trzydziestki piątki szukaliśmy, nie? Dobra, mamy dwadzieścia dziewięć. No tutaj szybciej pensja nam weszła. dwadzieścia jeden, blisko siódemki, jedenaście i na końcu trzydziestka. No niestety druga pensyjka pusta. Ale to nie zmienia faktu, że pensje prowadzą. No to teraz siódemki, sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty ósmy numer. I kochani, szukamy takiej oto siódemeczki. A mamy co? Ósemkę, jest dwójka, czwórka, piątka, trójka, szóstka i siódemki nam tutaj nie dali, no niestety. A zobaczymy teraz w drugiej. A rozpoczynamy dziewiątką. Ósemka, no teraz siódemka by wypadało, no ale dali trójkę. Szósteczka, dwójka, piątka i czwórka na zakończenie. No obydwie siódemki puściutkie. No zobaczymy po całym drapingu, czy będziemy ganić Micha za to, że nie wziął mi tego bankiera. No to teraz trzynastki, trzydzieści osiem i czterdzieści jeden. I kochani, trzymajcie kciuki za tą trzynastkę. A mamy czterdziestkę, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem i czterdzieści jeden. Pierwsza pusta. No to druga z trzynastek. I mamy pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy. O, jak wysoko, no dwunastka już bliżej. dwadzieścia pięć i na końcu trzynastkę dostaliśmy. Także zobaczcie, jedna z trzynastek wygrana. No zobaczymy, czy będzie remisowała z pensją, bo pod trzynastką mamy dwa złote. Także no kochani, no mamy na razie remis. Pensje i trzynastki, no idą łeb w łeb. No to teraz szybkie pięćdziesiątki i Radzio wziął ich aż trzy. Mamy sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt dziewięć numerek. No może troszeczkę mniejsze sobie zrobimy, co? O, myślę, że będzie dobrze widać. Dobra, zaczynamy od pierwszej i musimy mieć trzy takie same kwoty, a na koniec pamiętajmy o bonusie. I tak, mamy pięćsetkę po raz pierwszy, jest dwójka. Tutaj coś grubszego. Niżej setka, czwórka, pięćsetka po raz drugi. No jest szansa na tą pięćsetkę, jest szansa na stówkę. pięćdziesiąt złotych i na końcu mamy drugi raz pięćdziesiąt tysięcy. Trzy razy się nic nie powtórzyło, a w bonusie, jeżeli będziemy mieli pięć dyszek, no to mamy pięć dyszek. A mamy worek. Także kochani, pierwsza z pięćdziesiątek pusta. No to lecimy do drugiej. I reguły dalej te same. Mamy stówkę. Mamy główną. Czwóreczka. Tutaj pięćdziesiątka, pięćsetka. No jest szansa na czwórkę.
Teraz mamy szansę na stówkę. No i zobaczcie, cztery złote po raz trzeci. Tutaj to już tylko tak teoretycznie. Także kochani, no wygraliśmy cztery złote. Tutaj pewnie już nic nie będzie. No są dukaty, no ale czwórka jest. Jeszcze kontrolne sobie zobaczymy na cztery złote. A są to literki F. No czyli ta nam zwróciła podwójnie za swój wkład. I została nam ostatnia z szybkich pięćdziesiątek, numerek dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli schyłek paczki. I kochani, tak, mamy dwójkę, jest czwórka i jest główna. No druga dwójka, pięćsetka i stówka. Na dole druga stówka, druga pięćsetka i druga dwójka. Także zobaczcie, tutaj też dwa złote nam wpadło. A więc w bonusie też pięciu dyszek by nie było, no ale dwa złote mamy. Kontrolne literki C. No i jak na razie szybkie pięćdziesiątki, no najlepiej nam się tutaj spisały. Mieliśmy aż trzy, a więc szanse też nie były takie wyrównane. No to teraz, moi drodzy, szczęśliwe linie. Mamy numerek trzydziesty dziewiąty, czterdziesty pierwszy i trzymajcie mocno kciuki, no póki coś to za dużo się nie zwróciło. A więc fajnie by było, jakby nam szczęśliwe linie coś dołożyły. No to ruszamy. Jabłuszko i gruszka. Jabłuszko i gruszka. Dobra, jest gruszka. Mamy i drugą gruchę. I na dole jeszcze spotkaliśmy jabłuszko. Pomarańcza i garnek. I tak, garnek już jest. Pomarańcze mamy. I tutaj jeszcze garnek. Korona i biedrona. No, nawet się zrymowało. Mamy biedronkę. No i tylko biedronkę. Słońce, banan. Słoneczko już jest. Jest i drugie. Mamy banana. I na dole już nie mamy nic. Gwiazda i diament. Dobra, jest diamencik. I jest gwiazda z diamentem. Arbuz i pik. Arbuza już mamy. Jest i drugi arbuz. Tutaj trefl, ale jest jeszcze trzeci arbuz. Serce i krab. Serducho i krab. No, kraby widziałam tutaj na dole, ale bez serduszka.
Księżyc i ananas. Księżyc, ananas. Tutaj nic. Mamy ananasa. O, zobaczcie, jeszcze banan był jeden. Dobrze, że podobny do księżyca. I tutaj już nic. Dzwon i sakwa. Dzwonek mamy. Jest kolejny dzwon, jest i sakwa. I na dole jeszcze dzwonek dołożymy. Słoń i kwiat. Dobra, jest słonik, jest i drugi słoń, a nawet i trzeci. No a tutaj już nic. I ostatnie dwa decydujące symbole, wiśnie i trefl. Wiśnie i trefl. To jest, to jest, ale linii nie mamy. No niestety się nie ułożyła. A więc zdrapkę mamy pustą. Tak jak głoszą kontrolne. No niestety nic nam tutaj nie wpadło. No to teraz ostatnia z naszych zdrapek, ostatnia szczęśliwa linia. I kochani, teraz to podwójnie zaciśnijcie kciuki, bo my za dużo tutaj nie odzyskaliśmy. Diament i serce. I tak, serducha już mamy. Jest i diament. I jeszcze jeden diament. Słońce i banan. Słońce i banan. Dobra, jest bananik. A słońce nam nie zaświeci. Kości i dzwon. I tak, dzwoneczek już mamy. Są też kości. Winogrono i wiśnie. Winogrono i wisienki. No, mamy tylko jedne wiśnie na samym dole. Gwiazda i tęcza. I tak, gwiazda już jest, tęczę mamy. Kolejna z gwiazd. I tutaj jeszcze jedna. Truskawka i klucz. I otwiera nam się pierwszy rządek. Truskawka i klucz. Dobra, tu mamy drugi kluczyk. Cytryna i arbuz. No i zobaczcie, arbuz jest i jest też linia. No fajnie, zdrapka wygrana. Cytryna i arbuz. Jeszcze dwa arbuzy, a tutaj jeszcze dwie cytrynki. Podkowa i sakwa. Kolejne symbole. Podkowa i sakiewka. No ich nie ma.
Garnek i biedronka. No to jedziemy od dołu, bo już tutaj widzę delikwentki. Tutaj biedronka i tutaj biedronka bez ogonka. Dobra, dwa przedostatnie symbole. Kwiat i krab. Dobra, kwiatek już jest, krabika mamy, kolejny kwiat i to nie jeden. I tutaj już nic. Dobra, ostatnie dwa. Słoń i trefl. No to szukamy słoń i trefl. Mamy słonia, mamy trefla. No i dalej zostajemy przy tej jednej linii. A nasza linia da nam co? Da nam trzy złote zwrotu. Niby tylko zwrot, no ale zawsze coś tam do puli dokładamy. Kontrolne literki D. A podsumowanie będzie takie. No czekajcie sobie, zaraz zliczymy. To tutaj wszystko było puste. Oczywiście przewaga duża pustych zdrapek, ale też trafiło nam się kilka wygranych. Najlepiej się spisały szybkie pięćdziesiątki, a w sumie odzyskaliśmy cztery, sześć, osiem, dziesięć, trzynaście złotych. Z wkładu, który wynosił trzydzieści złotych, trzynastkę odzyskaliśmy. Z perspektywy tego, że mogło być absolutne zero, to trzynaście złotych nie jest takim złym wynikiem. Wymienię sobie to na ekstra linie i szczęśliwe linie, ale teraz już sama pójdę wymienić, bo kto wie, może i Michu z tych trzynastu złotych przyniósłby mi do domu trzynaście słoników po złotówce. Ale zobaczcie, jak się złożyło. trzynaście zdrapek, wygraliśmy trzynaście złotych, a to jest znak, żeby Michu swoje trzynastki wydrapał w jednym z kolejnych odcinków. A teraz, kochani, już Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was bardzo cieplutko, życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. Widzimy się już jutro, no to pa!